W ubiegłym roku byliśmy na urlopie w Pieninach. Mieliśmy zaplanowany szlak, taką właściwie wyprawę szlakiem Kingi Katarzyny Targosz. Udało nam się zobaczyć wszystkie miejsca związane z książką autorki, moją ukochaną książką od lat. A będąc w okolicy, podjechaliśmy do Zakopanego. Tam udało nam się odnaleźć księgarnię Talita Kum. Księgarnia zrobiła wrażenie niesamowite dla mnie. Już w tej chwili chciałabym polecić wszystkim księgarnię katolicką Talita Kum Zakopane. Pan prowadzący księgarnię, niesamowicie pogodny, kulturalny, bardzo miły człowiek, zapytany o tę książkę, powiedział, że jest już ostatnia. Skoro ją wzięłam w rękę, stwierdziłam, że to nie ma przypadków, a skoro jest ostatnia, jeszcze była promocja, to ja się nie mogę zastanawiać. Ta okładka zrobiła na mnie ogromne wrażenie. Ten mnich, miałam wrażenie, że za chwilkę otworzy oczy. Te rysy twarzy, był jak żywy. I ten tytuł, Więzień, wezwanie do nadziei. Tak sobie pomyślałam, czyż my nie jesteśmy więźniami naszych przekonań, tego, co nam może wpojono. Nie wiedziałam, o co chodzi, ale właśnie ta okładka. Oczywiście książkę jak już złapałam, to już jej nie wypuściłam. I książka czekała. Czekała prawie pół roku. Wczoraj ją zaczęłam czytać. Pomyślałam, że Wielki Piątek to jest taki czas, kiedy mogę po tę książkę sięgnąć, tym bardziej, że to był trudny czas dla mnie. Tutaj widnieją jeszcze takie słowa. Ja wezmę tu bliżej. Mąż, morderca, zakonnik. Historia człowieka, który odnalazł nadzieję. Zakonnik i mąż, to już dopiero wzbudziło moje ogromne zaskoczenie. Ale kiedy zaczęłam czytać, nie spodziewałam się, że ta książka będzie miała takie treści. Pierwsze zdania bardzo mi się spodobały. Natomiast potem, kiedy poznajemy historię tego młodego bohatera, wtedy chłopca, no budzi grozę. Dziecko, które całe życie musiało walczyć o poczucie własnej wartości. Dziecko, które przez całe życie było prześladowane przez innych, które wręcz traciło poczucie własnej wartości. Wydawało mu się, że nie jest nic warte.
Kiedy ma 12 lat, umiera jego mama. Mama, która całe życie chorowała, tylko leżała w łóżku. Tak jak sam mówi, dwa razy chyba tylko wstała z łóżka. Ojciec, który sobie nie mógł poradzić już wcześniej z chorobą własnej żony, oddał jego oraz jego brata, z którym oczywiście nie był w dobrych stosunkach. Całe życie wydawało mu się, że ojciec tego młodszego brata, Boba, wyróżnia. Chłopców oddał do sierocińca, a starsze siostry do pewnego domu na służbę. Dla naszego bohatera sytuacja była bardzo trudna, dlatego że Maria, ta najstarsza siostra, zaczęła mu zastępować mamę. Była konsekwentna, dobra, dbała o cały dom. I można powiedzieć, że co jakiś czas życie tego chłopca waliło się. Dom poprawczy, jakiś sierociniec i zawsze sądzono go o rzeczy, których nie zrobił, więc stwierdził, że czas chyba zacząć żyć w taki sposób. Być może to jest sposób na życie. I tak błądził, coraz bardziej uwikłany w ciemną stronę życia, coraz bardziej grzeszący, aż któregoś razu, można powiedzieć przez przypadek, poznał dziewczynę, która nie chciała żyć tak jak on, która zaczęła mu stawiać wyzwania i z którą postanowił się związać. Był ślub i wszystko byłoby dobrze, gdyby nie utrata pracy i gdyby do głosu nie doszło znowu to bardzo trudne dzieciństwo. Nikt mu nie wytłumaczył podstawowych rzeczy. On był jak taki ślepiec w takiej ciemnej kniei. No i niestety któregoś dnia doszło do morderstwa. Jego żona spodziewała się bliźniąt i zastrzelił ją. Jestem na etapie, kiedy nie do końca wiadomo, czy zrobił to świadomie, czy zrobił to nieświadomie. Śmiem twierdzić, że odezwały się demony dzieciństwa i to był po prostu przypadek. Dlatego, że on ją kochał, a nie rozumiał pewnych rzeczy, które się dzieją z jego psychiką. I ta część, którą czytałam, jest bardzo trudna. A dlaczego o niej mówię? Dlaczego o niej opowiadam? Nie opowiadam dlatego, żeby opowiedzieć tą historię, bo to nie o to chodzi. Aby poznać historię, trzeba sięgnąć po książkę. Ale skoro tutaj na okładce jest podtytuł Wezwanie do nadziei, to znaczy, że człowiek, który całe życie żył w grzechu, nie zaznał miłości, nie zaznał jakiegoś takiego normalnego życia, tylko ten ułamek ze swoją żoną, Jednak odzyskał nadzieję? W jaki sposób, jak to się stało, że stał się zakonnikiem, że stał się kimś, kto robi tak niesamowite rzeczy? Myślę, że ta druga część, on w tym momencie siedzi w więzieniu, ma dożywocie, ale rysują się pewne możliwości i on zaczyna zmieniać swoje postępowanie. A dlaczego mówię dzisiaj o tym Wielką Sobotę? Zapewne ten filmik, postaram się ten filmik umieścić w niedzielę wielkanocną. A dlaczego? Dlatego, że myślę, ten tytuł Więzień, czyż my nie jesteśmy więźniami własnych win, własnych grzechów, własnych przewinień? Czy my czasami nie wątpimy, czy wszystko nam zostanie odpuszczone? Każdy z nas ma różne grzechy. Każdy z nas popełnił różne trudne rzeczy. Dla jednego kłamstwo będzie już końcem świata, dla innego wielka zbrodnia będzie nic nieznaczącym zdarzeniem. Chodzi mi o to, aby móc powiedzieć, że choćbyś nie wiadomo co zrobił, to jest nadzieja. To masz szansę na zmianę swojego życia. Masz szansę na przemianę. Nawet jeżeli pół życia zmarnowałeś, albo osoby, które były odpowiedzialne za twoje życie, nie pomogły ci go dobrze wykorzystać, wręcz nie dopilnowały i zostałeś zostawiony sam sobie. Sam sobie musiałeś radzić w tym świecie. To jeszcze nie jest koniec. Wszystko przed tobą. Wciąż pozostaje nadzieja. I tak jak święty Augustyn z takiego bezbożnika został świętym, tak samo i ty, choćbyś popełnił najgorszy grzech, choćbyś popełnił najgorsze przestępstwo, wciąż dla ciebie jest nadzieja. Wciąż nie musisz być więźniem. Każdego dnia jesteś wzywany, aby odzyskać nadzieję, aby zacząć żyć życiem, do którego zostałeś stworzony i powołany. Wierzę, że te święta Zmartwychwstania Pańskiego będą dla ciebie i twoim zmartwychwstaniem.
Będą dla Ciebie zmartwychwstaniem do nowego życia. Będą zmartwychwstaniem do życia z Jezusem zmartwychwstałym. Wierzę, że światło poranka wielkanocnego dotknie i ciemności Twojego serca. Wierzę, że i Ty zobaczysz ten pusty grób. Wierzę, że odzyskasz nadzieję. Już teraz polecam Ci książkę, którą tutaj trzymam przed sobą. Paul Everett, Więzień, wezwanie do miłości. Wydawnictwo Serafin. Dużo dobra i błogosławionych świąt Zmartwychwstania Pańskiego.